Tak. To są ledy, a ja w dzisiejszym odcinku wymyśliłem, że wykonam swój własny customowy neon, który powieszę w swoim studiu. A będzie to napis CzugA i custom. Znaczy mam nadzieję, że będzie, bo nigdy w życiu takich rzeczy nie robiłem, a jeżeli oglądacie moje odcinki, to wiecie, że z lutowaniem u mnie jest słabo. Ale mam kozacką lutownicę, co prawda z Chin, ale wygląda na kozacką, więc mam nadzieję, że jej wygląd pomoże mi przygotować customowy neon. Zaczynajmy! A nie, czekaj, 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 czekaj. O, chyba ty jesteś tutaj pierwszy raz. Jeżeli tak, to zasubskrybuj kanał razem z dzwoneczkiem, żeby nie pominąć kolejnych odcinków. Łapka w górę mile widziana. No i w komentarzu czekam na propozycje kolejnych customów. Cześć, siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym customie, który mam nadzieję, że wyjdzie i uda nam się stworzyć ten neon. E, przygotowałem lutownicę, jakby to i to po prostu pokazałem, że jest, a pewnie tego nawet nie wykorzystam i całość byśmy zrobili małą lutownicą, ale wiecie, ujęcia. No dobra, ale skąd w ogóle wziął się pomysł, żeby zrobić to samemu? A więc już wiecie, że w większości chodziło o koszty, a mam nadzieję, że wyjdzie całkiem ciekawy odcinek i może wy również będziecie chcieli spróbować do własnego pokoju wykonać yy, coś podobnego. Ale co najważniejsze, do tego wszystkiego będę potrzebował bazy, tak żeby te ledy powpinać, polutować, połączyć, no i żeby wyszedł równy napis, a nie żeby CzugA albo custom wyglądało jak przejechany wąż. Ja oczywiście chciałem, żeby ten napis był jak najbardziej profesjonalnie zrobiony, na tyle, ile pozwolą mi moje możliwości. Dlatego też wybrałem się do firmy LAMDO, która posiada maszynę C N C, tak żeby przygotowali dla mnie specjalne formatki, w które będę wklejał ledy. Cała formatka powstała na specjalnym materiale, P C V spienione, tak się nazywa. Wszystko zostało idealnie docięte według mojego projektu, tak żeby ledy bardzo dobrze siedziały w tych wszystkich rowkach. Ja wybrałem akurat taki materiał, ale dostęp jest naprawdę duży, można nawet robić to w plexi. Jeżeli chodzi o cenę, tutaj podaję przybliżoną wycięcie samego napisu custom, tego mniejszego, jest to koszt około dwieście złotych. Wszystko jest zależne od projektu, a na samym początku przygotowana jest wycena. Jeżeli w przyszłości będziecie chcieli zrobić swój własny neon, to link do strony LAMDO z maszynami C N C wrzucam Wam w opisie. Jak się pewnie domyślacie, ja już mam wycięte te szablony, już przygotowane to, co widzieliście na przebitkach, to był właśnie ten cały proces powstawania tego dzięki maszynie C N C. To jest napis custom, tak? Mam nadzieję, że to w miarę widać, bo widzę, że prześwietlony trochę jest obraz. I jest jeszcze napis CzugA, tak żebyście zobaczyli, jaki on jest wielkości faktycznie. No, to jest on dosyć spory. Jest spory, o, zmieści się, nawet zmieści się chyba cały w kadrze.
Jest dosyć duży, jak widzicie. I tutaj właśnie w te wszystkie rowki będę musiał wepchać ledy, polutować, poprzewiercać dziurki, ale to już zobaczycie w trakcie, jak to wyjdzie. Zanim jeszcze rozpoczniemy, w ogóle nie pokazałem Wam, jakiego koloru są te ledy. Napis CzugA będzie koloru niebieskiego. Akurat tu mam podłączenie, więc można zobaczyć, jak to wygląda. Wyglądają rewelacyjnie. Na żywo wyglądają jeszcze lepiej. Pewnie już później na przebitkach, jak uda się skończyć, pokażę Wam bardziej profesjonalne przebitki. A jeżeli chodzi o napis custom, to bazę przemaluję na kolor czarny, a ledy będą żółte. No dobra, dlaczego tu jest tyle ledów? Dlaczego? Ponieważ CzugA zakręcił się i kupił nie takie ledy jak trzeba, które niestety, te, które wydawały mi się mega super i nawet maszyna C N C pod nie przygotowała już mm, ten cały szablon, gdzie będę je wklejał, można je ciąć jedynie co metr. Co za tym idzie? Niestety, ale musiałem zakupić inne ledy, które można ciąć na mniejsze kawałki, czyli co dwa i pół centymetra. No dlatego ja byłem zadowolony, mówię, o, nie są aż takie drogie, fajnie, super ekstra, <laughs> co metr mogę je ciąć. Więc te są już dobre, muszę dokupić tylko do nich zasilacz. No te pewnie wykorzystam do czegoś innego w studiu, jak będę coś modyfikował, więc na pewno do czegoś się przydadzą. No trochę mi przykro, ale tak to właśnie jest, jak się czegoś nie doczyta albo się na czymś nie zna. No dobra, pyk, stół przygotowany, żeby nie było. No, prawie profesjonalnie, nie? E, dobra, teraz polecę z pierwszym wężem. Tutaj nawet już y, zacząłem coś eksperymentować, zresztą możecie zobaczyć, bo teraz te, no, ostrość, ostrość. Teraz te luty są tutaj na wierzchu, już nawet próbowałem, ale przypomniałem sobie, że najpierw będzie trzeba zrobić tutaj dziurkę, żeby to wszystko ładnie można było łączyć, żeby tych kabli nie było na wierzchu, żeby te kable nie były na wierzchu. No, to jest to! No, będzie trzeba tu popracować, bo znaczy to nie jest jeszcze przyklejone, tak, to spokojnie jakby, ale efekt świecenia, no, ostrość, no jest, jest. Jestem po kilku lutowaniach i powiem Wam, że nawet jestem w takim trochę szoku, jak to wygląda. Zresztą zobaczcie sobie sami, podłączę, mam kilka lutów zrobionych. Uwaga, tyryryryryry, ty, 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 pach, jest. O resztę podocinałem i poukładałem, jeszcze nie polutowałem, ale lecimy dalej.
No dobra, tamten mam skończony. Prawie, bo muszę powklejać jeszcze ledy, ale postanowiłem, że teraz, jak już rozgrzałem się przy tym mniejszym napisie custom, to przechodzę do dużego napisu CzugA. Tak się zastanawiam, czy był sens robienia aż tak wielkiego. Też myślę, że finalnie nie powinno na niego zbyt długo zejść, jeżeli chodzi o lutowanie, bo podkład zostaje biały. No dobra, teraz przydałoby się to jakoś przyczepić, bo te ledy na razie są pocięte, włożone i w sumie dosyć mocno poharatałem cały ten czarny podkład, ale poprawię. Próbowałem superglue, inne kleje, no średnio to było, teraz spróbuję pistolet i ten klej w tych pałeczkach. <laughs> Zawsze zapominam, jak to się nazywa, ale może to będzie w miarę dobrze trzymał. Klej na gorąco nie sprawdził się. Wcześniej superglue też się nie sprawdziło, nie chciało się trzymać, chyba że mam szczęście do przeterminowanych tych klejów, jeżeli w ogóle one mogą się przeterminować. Jeszcze wpadłem na pomysł, że użyję mamuta. Zobaczmy, czy na tym dużym napisie mamucik da radę. Finalnie mamut dał radę, więc teraz zobaczcie, jak wyglądają skończone napisy. Pierwszy neon z napisem custom, tu nie wykorzystałem dużo ledów, około trzy i pół metra. Podkład pomalowałem na kolor czarny i myślę, że będzie dobrze prezentował się nawet na szafce, nie trzeba go koniecznie wieszać. Jest kilka niedociągnięć i nie udało mi się do końca połączyć niektórych ledów. Drugi skończony customowy neon z napisem CzugA. No ten jest o wiele większy, nawet myślę, że będę miał problem z jego powieszeniem. Bardzo podoba mi się niebieskie podświetlenie. No teraz muszę pomyśleć, gdzie tylko go powiesić. Była to moja pierwsza walka z customowymi neonami. Mam nadzieję, że efekt finalny i tak Wam się spodobał. Przy kolejnych będę wiedział, co naprawić, jakie błędy popełniłem i na co głównie zwrócić uwagę przy projektowaniu kolejnych napisów. Koniecznie zobaczcie poprzedni mój odcinek. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Na razie, trzymajcie się, cześć!